O, dźwięk wrócił.
Jesteśmy?
O, już jesteśmy?
U. Jesteśmy? Okej, lecimy.
No dobra, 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 lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra. Spróbujmy jeszcze raz. <laughs> Tym razem...
Jak jeszcze raz? Przecież dopiero zaczynasz.
Dokładnie.
T- tak, spróbujmy
Pierwsza próba, first try.
No, first try.
pierwszy raz. E, oczywiście zakładam, że każdy już widział cutscenkę, więc nie będę jej pokazywać.
W ogóle pierwszy...
Jaką cutscenkę?
E, tak, e, zaczniemy za trzy, dwa, jeden, start. Wow.
Dawaj, dawaj.
Okej, więc to jest Yo! Noid dwa. E, jak każdy oczywiście zna grę, bo jest to klasyk ogólnie gier wideo, klasyk G S P S-u. Ogólnie klasyk po prostu. E, to jest pierwszy level Nowy Jork. E, całość levelu opiera się na cyklach e, wody, która się podnosi i opada, zupełnie jak w prawdziwym życiu.
Wiesz co, ja raz byłem... Byłem, nie, nie byłem w Nowym Jorku, ale jestem prawie pewny, że nie wygląda w ten sposób.
Mam kolegę z Nowego Jorku, który grał w tę grę i mówi, że wygląda identycznie, więc...
No to...
A, dobra, to, to jak ja, wiesz, nie jestem ekspertem, to jak on jest ekspertem, to...
No, ewidentnie. Ups. E, tak, zdecydowanie.
Gra ponadczasowa.
E, no, więc oparte całość na cyklach, jakby nie na faktach, tak.
I na faktach.
Cała, cała gra jest oparta na faktach. Zdecydowanie to.
E.
Okay.
Dokładnie, super. No i mamy jojo.
I mamy jojo. Więc w fabule gry musimy zebrać jojo, co już zebraliśmy, więc w sumie chyba czas.
No tyle. <laughs>
Dziękuję. E, no nie, no musimy jeszcze dostarczyć słodkiej, słodkiej zemsty e, osobie, która nam ukradła jojo i zostawiła ją na losowej drewnianej platformie na środku wody w Nowym Jorku.
Ale to taki trochę prank, no to co się mścić w tym momencie, no.
Mm.
Właśnie, it's a prank.
Jakby no, sorry, ale ja nie rozumiem, po co taka vendetta?
Słuchaj, ukradli ci kiedyś jojo?
Ja rozumiem, gdyby to było jak...
Ale to jest żart, widzisz?
Nie, bo...
Tam jest kamera.
No właśnie.
O kurde, faktycznie!
<laughs>
A, ty, to kurde, prank dobry, wyszedł.
Tu cię dopadli, widzisz?
No.
No, kurde.
Dobra, więc e, może trochę o kategorii No Major Skips. E, jak sama nazwa wskazuje, nie robię większych skipów. E, między innymi skipa, który pomija całą, całą tą jakby wewnętrzną część fabryki, więc muszę ją zrobić i muszę zrobić ten mniejszy skip, który wcale nie jest irytujący. Bardzo fajnie. Mm, okay.
Y, y, nazwa wskazuje, że możesz robić średnie i małe, nie?
Tak, tak.
Skipy.
To jest średni skip.
Okej.
Jeśli wyjdzie. No, no aktualnie chyba tracę <laughs> czas próbując go, ale okej. Więc to pomija cały ten pokój.
No i świetnie. Po co on nam?
Teraz mamy bardzo trudną zagadkę logiczną. Nie wiem, czy ktokolwiek zdaje sobie sprawę, co tu trzeba zrobić.
No coś było z pudełkami, ale nie pamiętam.
No ja, ja sama szczerze nie wiem, ja to mam.
Losowo, losowo rozumiem.
No.
Zwykle wychodzi.
A czy, a tak na serio mówiąc, to czy te tekstury na tych pudełkach jako, jakkolwiek wpływają na tę zagadkę?
W tej zagadce nie, w następnej wpływałyby, gdybym ją robiła.
A. Ale czy pominięcie tej zagadki nie liczy się jako większy skip?
Nie. <laughs> On to pomija z, nie wiem, dziesięć sekund e, ustawienia klocków.
Czyli taki mało średni, nie?
Tak. Bardziej mało jak średni.
Okej, okej.
Czyli taki, taki średnio mały, mało, mało średni, to tak jakieś, nie wiem.
Ma sens.
Średnio podobne.
Dwa na pięć?
No, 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 no. Bo to już od czwórki się zaczynają te duże, nie?
Eee, no, coś w tym stylu.
No chyba tak.
No takie dwa, może półtora. Półtora.
Dobra, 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 rozumiemy.
A, to już rozumiem.
Rozumiem. Już wszystko jasne.
Ty.
Nigdy wcześniej nie zrobiłam tego w ten sposób. To się nigdy wcześniej nie wydarzyło.
Jest!
Wow.
Pierwszy raz.
Mamy to.
To się nie zdarzyło pie- y, nigdy wcześniej. Wreszcie!
Wreszcie.
No to trzeba tablicę, no.
O, to musimy jakoś zapisać, że y, to, nie wiem, ilość razy, y, że coś się zdarzyło, co się nie zdarzyło nigdy wcześniej.
O, właśnie.
To, kurde, to będzie trzeba kredyt zorganizować.
To coś mądrego, no. Więc e, gdyby to była kategoria All Stages, to w tym momencie jakby byśmy z, z dołu, tam gdzie, gdzie zaczął się poziom, od razu byśmy weszli na górę. No. Ale No Major Skips, trochę dłuższa kategoria, pokazuje trochę więcej gry.
No i dobrze, bo to jest świetna gra.
Myślę, jest ciekawsze. Tak, jest to gra warta pokazania. Więc tutaj próbuję zrobić, ok, udało się. E, Tether Boost, czyli e, jojem łapie się czegoś, czego da się złapać. Następnie wypuszczamy kilka klatek, potem skaczę. I, e, i to po prostu sprawia, że mój skok idzie wyżej. Co pozwoliło mi e, pominąć niewielką sekcję platformową. Już w sumie kilka razy w runie użyłam tego. I okej, to był pierwszy poziom.
Jakie jest w ogóle...
Mamy krótką chwilę na przeczytanie donacji.
A.
Oczywiście.
Absolutnie.
Więc tak, mamy już cztery donacje, z czego pierwsza jest od N K, piętnaście złotych, bez komentarza jak na razie. I teraz kolejne trzy, tym razem z bazarowym tłumaczeniem Half-Life'a. Po kolei, z każdej kolejności Mister sto pięćdziesiąt pięć dwadzieścia złotych, Aquas dziesięć złotych, a jeszcze Mister z komentarzem Gotta Go Fast, e, Rotifi dwadzieścia złotych i w tym momencie już mamy dwieście dwadzieścia jeden złotych na całej puli.
Uuu,
Nice.
Nice.
to super.
A więc e, teraz w runie jesteśmy w poziomie Domino Dungeon, który, e, jak zgaduję, Dexter może trochę o nim opowiedzieć.
E, tak, e, kocham ten poziom, ponieważ jak przechodziłem tą grę pierwszy raz, spędziłem tu dwie godziny.
Z całego czasu gry jakiego? Pamiętasz?
E, trzy i pół, trzy i pół, coś takiego.
Jakieś trzy, trzy i pół? Mm.
O, ogólnie ten poziom jest prościuteńki, to jest y, czyste lab, y, labirynty góra-dół, y, co nie pomaga mi ogarnąć. Y, no i jeszcze szukanie tego ostatniego klucza, którego... Oj, przesiedziałem.
Nie ty jedyny, powiem ci. A, nie tak <laughs> się to robi. Okej. Okay. E, tak, no na szczęście w speedrunie trochę to przyspieszymy e, za pomocą kilku ciekawych mechanik, mechanik, takich jak flingi, które już zobaczyliście, gdzie po prostu jakby zachowujemy pęd z... O Jezu. Pęd z huśtania się na jojo i wykorzystujemy go dalej. Okej. Okay. Spróbuję się tu trochę skupić, bo to jest sekcja na czas i e, nie idzie mi najlepiej. <laughs>
A czy śmierci na tym etapie jakkolwiek cofają progres tych drzwi?
A nie, nie. Drzwi po prostu są na, na timerze. I no, nie wyszło. Trzeba będzie się wrócić i otworzyć je jeszcze raz. Niestety.
A tak mam pytanie z trochę innej beczki.
Mhm.
Eee, pomiędzy tymi głównymi poziomami jesteś w tym całym Noid Void, czyli tej pustce czy próżni.
Tak.
Czy ona skrywa jakieś sekrety?
E, możesz wyjść poza nią jedną postacią i e, zobaczyć, że e, skybox w tej grze to jest po prostu tekstura pizzy.
A!
O Jezu.
Sensowne.
Tak, no myślę, że tematyczne.
Znaczy, nie wiem, czego się spodziewałem, szczerze powiedziawszy.
No nie, no,
Nie wiem, czego się spodziewałeś, ale zakładam, że nie jest to skybox zrobiony z pizzy.
Ja byłem zdziwiony, jak grałem w A Hat in Time i zorientowałem się w pewnym, w pewnym momencie rozgrywki, że skyboxy w tamtej grze to nie są de facto skyboxy, tylko fizyczne obiekty umieszczone w y, świecie gry.
Mhm. No.
Gdyby wylecieć wystarczająco daleko kamerą y, poza grywalną strefę, to zobaczy się, że na przykład w Time Rifcie, e, nie pamiętam jak on się nazywa, Clock Tower chyba, e, te wszystkie wieże zegarowe w tle są dosłownie fizyczne i można by było po nich chodzić, gdyby się dało dojść do nich.
Gdyby się dało, to by było można, no rzeczywiście.
no, sensowne.
No zgodzę się z tobą.
No ale pomiędzy graczem a wieżami stoi całkiem daleka przepaść.
No cóż.
Po prostu znajdź nieskończone skakanie.
Po prostu, cztery głowa.
Po prostu. Cztery głowa. Czoło. E, tak, więc skończyłem Domino Dungeon, tak nie wspomniałem. E, w normalnych runach w większości kategorii po prostu pomija się całość, idzie się na sam koniec od razu. No ale ponieważ No Major Skips, zrobiliśmy każdy poboczny pokój. Zebraliśmy wszystkie klucze. Teraz tutaj jest chyba największy skip, No Major Skips, to jest najbardziej średni, to jest jakieś trzy przecinek dziewięć.
O, to już wysoka liga.
O, no to już
No,
O.
blisko, blisko major.
bardzo blisko. E, ponieważ pomija to tak naprawdę całą e, jakby pierwszą wyspę, więc ten poziom składa się z dwóch wysp i potem e, kosmosu, więc to pomija tak naprawdę całą pierwszą wyspę. No i jest ptak, który nam pomoże dostać się na drugą wyspę. Jest sporo sposobów przejścia z jednej na drugą. Ten sposób jest po prostu najszybszy na No Major Skips.
Mhm.
No i teraz oczywiście, jak, jak każdy Noid musi zrobić kiedyś w swoim życiu, musimy wejść do rdzenia planety.
A, no tak.
Ja to robię co w każdy piątek.
No. A z czego jest zrobiony rdzeń planety? No oczywiście, że z pizzy.
Z pizzy.
Ze Skyboxa.
Ze Skyboxa, tak.
Oczywiste. Przecież uczą tego w szkole.
No. No i dobra, i potrzebowałem tylko zielonego klucza stąd i mogę wracać. Okej, <laughs> przez chwilę myślałem, że nie zebrałam. No i oczywiście po zwiedzeniu rdzenia planety lecimy w kosmos.
Sensowne.
Czy mam czas na przeczytanie kolejnych donacji?
Ma to sens.
Okej.
Oczywiście, proszę bardzo.
Więc tak, mamy dwadzieścia złotych od Hoxie, ja i on wracamy i w tym właśnie spełniliśmy cel licytacji, która jest bazarowe tłumaczenie Half-Life.
O,
Nice.
Nice.
super.
Brawo.
Mamy to.
Mamy to.
Dzisiaj wieczorem usłyszymy jakże wspaniały, można powiedzieć, dubbing. I kolejna donacja, czterdzieści złotych od R- Ramen i tym razem celi, na cel licytacji poszła pokazówka easter eggów Brutal Legends i zostało już tylko dwadzieścia złotych do spełnienia celu.
Chyba mocne słowo na to. No,
No to bliziutko.
okej, więc e, na planecie musimy zebrać pięć kluczy i e, no, wyjść. Są drzwi, które odblokują się tylko na pięć kluczy. Co... Okej. <laughs> To było ciekawe.
To ja byłem wystraszony, że spadniesz.
E, Ciekawostka, że można z poziomu wcześniej, z tych wysp, zebrać kilka kluczy i je zachować do tego momentu i wtedy nie trzeba zbierać wszystkich. Co niektóre kategorie e, Hundo to robią.
Niektóre kategorie Hundo? A to nie jest tylko jedna?
To znaczy, e, jest kilka odmian, powiedzmy.
A. A czym się wyróżniają?
E, otóż jest Pepperoni Passion, gdzie trzeba zebrać wszystkie pizze. Jest zwykłe Hundo, gdzie trzeba zebrać wszystko, czyli pizzę, tajne kurczaki i tak dalej. E, zaraz to jest dab clip. Próbuję przeklipować przez te drzwi, tapując i skacząc jednocześnie. No dawaj.
O, pięknie.
Ty, fajnie, nice.
Najważniejszy trik w runie.
Ej, mo może to działa w prawdziwym życiu.
No tak.
Trzeba spróbować.
Próbuj, masz drzwi.
Nie.
Masz daba też.
Masz dab.
Nie. To nie dla mnie.
Nie da się. Słaby jesteś szybko biegać, jak nawet nie próbujesz dabować przez drzwi.
Jest, ja to wiadomo, taki trochę fejkowy speedrunner jestem, bo ja, ja gram w gry, które nie mają przycisku do dabowania.
No, no to sorry.
No,
Muszę zabrać ci licencję.
sorry, tak, tak, takie życie.
Eee, no, więc
Special delivery! Nie, nie będę tego czytał. Chciałaś, ale nie.
po co tu jesteś, człowieku?
A nie ma tego... Zaraz, tu nie ma dubbingu?
E, tylko na Majka jest.
Eee, tylko na Majka jest.
A. Znaczy, bo ja nie, nie, tego dźwięku nie słyszę, więc...
Po prostu skup się.
Po prostu się skup.
Uuu.
Okej.
Takie słowa.
Nie zmusisz mnie.
Jestem bardzo zawiedziona. Okej, więc to jest ostatni boss. E, składa się tak naprawdę z dwóch faz. Jest to faza, gdzie szukamy kostek, które spadają losowo. Jest to jedyne R N G w runie, co fakt, że jest w samym końcu, bardzo mi się podoba, jest super.
To jest najlepszy moment, żeby było R N G, nie?
Tak, dokładnie.
Jeżeli, jeżeli twój speed game nie zawiera rzutu kostką, do, dosłownie nawet, e, po piętnastu minutach albo przed samym końcem, to po co w ogóle w niego grasz?
Dosłownie.
No.
Dokładnie. E, jest druga faza, gdzie po prostu musimy unikać niebieskich e, kratek na podłodze. Nie wiem, jak to inaczej opisać. E, te kratki nas stunują na kilka sekund i e, resetują całą fazę, co traci całkiem sporo czasu. Zależnie jak daleko w tej fazie jesteśmy.
E, czy te, y, to ułożenie tych paneli bezpiecznych to jest jakiś wzór, którego trzeba się wyuczyć?
E, tak i nie. Niby trzeba się wyuczyć, ale jest to bardzo proste. Jakby do, do śledzenia.
Znaczy, bo tam ten wcześniejszy kształt był taki trochę niecodzienny. Jakby płetwa rekina.
A to był kawałek pizzy.
Albo kawałek pizzy, faktycznie.
Tak. Więc jakby są czerwone te klatki, które po prostu nam pokazują, gdzie będą niebieskie. Na czerwonych można bezpiecznie stać. Oj.
Ajajaj.
I cała faza.
Ajajaj. Okej.
O.
Oho.
Okay. E, więc to będzie ostatni dialog i czas będzie na ostatniej linii dialogowej.
Czyli nie cała faza?
Okej.
I czas. Okej. Więc e,
Świetny czas.
Nie no, nice, nice.
świetny czas. No, e, było okej. Mogło być lepiej. Więc to było Siema, nie mam dowodu dwa. E, myślę, najlepsza gra w całym maratonie, więc jeśli oglądaliście, no to brawo.
To też
Lepiej nie będzie, niestety. E, sorry.
Ale przynajmniej jesteś skromna.
No, się balansują, tak? No, dobry run, słaby runner. Wychodzi, wychodzi okej. E, chcę tylko dać shoutouta e, jednemu napisu, napisowi, napisu, polska mowa, końcowemu tutaj o,
Yy. Dziękujemy za niepozwanie.
<laughs> proszę.
Nie, widzę na czacie Miko Hatsu, nie Miko, Mike.
E,
Mike Hatsune.
Maj, tak. Nie wiem, do czego nawiązanie. E, tak, shoutout dla e, mister Merego i Wermi, którzy również runowali tą grę kiedyś. Powinni wrócić do niej, ale mm, frajerzy. E, których niestety nie ma teraz z nami, będą dopiero później. Ale i tak shoutout, bo fellow, fellow Polacy, którzy runują dobre gry.
Polacy? Na G S P S-ie?
Polacy.
O czym ty gadasz?
No, zdarza się, widzisz.
zdarza się.
Zdarza się. No dobra, ale to by było wszystko ode mnie. Dzięki za oglądanie. Następny jest Gothic chyba? Czy nie Gothic?
Mm, wydaje mi się, że Gothic.
Chyba Gothic.
Już ci mówię. Następny jest Gothic, tak, tak.
Tak, więc dobra polska gra też trzeba oglądać. No, ale dzięki.